Hejka, wybaczcie, e, nagrywam teraz audio tak jakby po, e, po, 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 po nagraniu odcinka. Zauważyłam, że e, nie ma audio w tej części pierwszej, bo odcinek ma trzy. E, w dwóch następnych, czyli mniej więcej od dziesiątej minuty już będzie e, czytane. Nie wiedziałam, że e, tutaj mając lekcję online się nie nagrywa dźwięk, więc bardzo Was za to przepraszam. Mam nadzieję, że sobie e, przeczytacie i nie będzie Wam to jakoś bardzo przeszkadzało. Trochę głupio, bo mi kilka komentarzy fajnych uciekło. W sumie już nie pamiętam co, no ale yy, mam nadzieję, że się nie obrazicie. Miłego oglądania.
Co? To on pomoże nam to rozwikłać. Iwan! Jak Iwan? Jest z dziesiątej kasty. Na pewno będzie wiedział, kim jest ten mroczny facet. Może nawet to, gdzie Hanna ukryła Jake'a i Carla. Okej, ale on jest przecież po jej stronie. No. Jak się, jak tylko się dowiedziałam, że Hanna zdradza go z jakimś facetem, zadzwoniłam do wszystkich i wykluczyłam ją z towarzystwa. Na pewno już coś usłyszał. O kuźwa mać. <clears throat> Jak znam Iwana, pewnie przyjechał tu za Haną, próbując ją odzyskać. I jeśli nie mógł jej znaleźć, albo go zignorowała, pewnie zapija teraz swoje smutki. To znaczy, że musi być w barze Wiktor. Kurde. <clears throat> E, dlaczego akurat tam? Znaczy, jak go dobrze zna, no to... To proste. W tym mieście tylko tam podają krew. Co takiego? Ja, ja myślałam, że alkoholem się upaja. Słyszałaś. Idziemy. No dobrze, ale według mnie szanse są marne. Ja dalej jestem zszokowana po tej krwi. <laughs> Ku twojemu zdziwieniu Wiki naprawdę ma rację. Iwan faktycznie siedzi w barze Wiktor. Rozwalony na stołku barowym, łapczywie pije czerwone wino, jakby to była woda. To czerwone wino czy krew w końcu. <clears throat> Hej, Iwan. Iwan kompletnie ją zignorował. Daby. Do faceta to podobne. A więc chyba już wiesz o Hanie. Iwan dalej ją ignoruje. Podnosi swój pusty już kieliszek do góry, a barman skwapliwie napełnia go ponownie. Chociaż nalewa czerwony płyn z butelki wina, a nie wygląda tu wcale na wino. Ani nie pachnie jak wino. <sighs> To się nazywa alkohol z górnej półki. No, chyba ta. Iwan rzuca ci spojrzenie. Ku twojemu zdziwieniu Iwan wykrzesał z siebie delikatny uśmiech, po czym jego twarzy powróciła, jego twarz powróciła do swojego zwykłego, beznamiętnego wyrazu. <clears throat> Ty wciąż żyjesz. Niesamowite. <sighs> No, masakra. Czego się napijesz? Czemu konwersujesz akurat ze mną? <laughs> Może lepiej z Wiki? Ona się tutaj na wszystkim zna. Czegokolwiek, byle tylko nie krwi. <laughs> Haha, barman... Barman. Tak się, tak się mówi? Nie chodzę po barach, więc jakby nie orientuję się. Bardzo niekulturalnie. Barman wraca, a Iwan zamawia coś o niezwykle fantazyjnej nazwie. Nie masz pojęcia, co to właściwie jest. Nie pytając, wdrapujesz się na stołek przy Iwanie. Wiki siada obok ciebie. Barman wraca i nalewa ci maleńką szklaneczkę czegoś bursztynowego. Whisky? Na zdrowie.
Na zdrowie. <laughs> On pije krew, a mi podali mocz. Nie no, żartuję, ale no tak się śmiesznie, nie? No jak już mówimy o płynach y, z ludzkiego ciała wszelkiego rodzaju, no to różne są. Stukacie się kieliszkami i pijecie. Twój drink jest bardzo dobry. Smakuje lepiej niż cokolwiek, co piłaś do tej pory. Vicky, która niczego nie zamówiła, obserwuje was, was w ciszy. Więc... <clears throat> Przykro mi z powodu twojej dziewczyny. Czemu miałoby ci być przykro? Bo porwała mojego chłopaka, którego nie kocham i którego zdradzam z Karlem. Nie wiem. Nie wiem, jaki byłby sens. Hmm, czy jest mi przykro? Niespecjalnie. W sumie masz rację. Hanna jest... Mm, no cóż, pewnie pod pewnymi względami potrafi być urocza. Wiesz, że się nienawidzimy. Nie będę zaprzeczać. Wiem, to zabawne. Zależy dla kogo... No tak, przezabawne. Of course, of course. Iwan odstawia kieliszek i przygląda się jego karmazynowej zawartości. To nie jej wina. Serio? W sensie tak? Tylko tego faceta, z którym się związała. No wiesz, tego, który chciał cię zabić. Kojarzysz? No raczej wiem przecież, o kim mowa. Poza tym, że kojarzę go tylko z widzenia, nie? Nie znam jego nazwy. Ma taką jakąś żelazną maskę. Hm. A moje oko. To przez niego wszystko jej się pokręciło. Ale to nic. Kiedy już z nią skończy, wróci do mnie. A ty tak po prostu ją przyjmiesz z otwartymi ramionami? Ja niestety na niektóre kwestie jestem dosyć... E, totalnie nie. Ona to zrozumie. Musi. Mm. Hej, bez obrazy, ale brzmisz, jakbyś sam siebie chciał przekonać. Powiedziałam, że chciał? Jakbyś, jakby, jakbyś chciał sam siebie przekonać. Mam nadzieję, że dobrze to przeczytałam. O, tak ci się wydaje? I słusznie pewnie mnie się wydaje. Tak, nie masz pewności, czy Hanna do ciebie wróci. Poza tym wiesz, wiesz już, że cię zdradza. Rany, ona, wykorzy- ona cię wykorzystywała do osiągnięcia jego celów. Jesteś pewien, że chcesz ją z powrotem? Toksyczne relacje zawsze są out. Tylko głupi ludzie tego nie rozumieją. Nie. Ojej. Delikatne szkło pęka w jego rękach, rozpryskując maleńkie odłamki dookoła. Na szczęście żaden cię nie trafia. Masz taką aurę, nie? Otaczającą cię. Czemu się tego nie spodziewałam? Nie, to nie tak. Hanna jest młoda, skołowana.
Hanna jest młoda, skołowana. Ten ktoś nią manipuluje. Barman podchodzi, żeby posprzątać. Iwan gapi się na rozbity kieliszek w swojej dłoni. Zupełnie jakby nie miało to z nim niczego wspólnego. Mm, wiesz, kto to jest? Ten facet, który ym, nią manipuluje. Oczywiście, że nie. Gdyby tak było, już dawno byłby martwy. Are you sure? Nie przeceniaj swojej możliwości. Vicky wreszcie się odzywa. Wydaje nam się, że może być z dziesiątej kasty. Iwan wzrusza ramionami. Tak jak ja, ale to nie powstrzyma mnie przed rozdarciem mu gardła. Albo vice versa, tego nie jestem pewien. Skoro chcesz go znaleźć, to może nam pomożesz. On przetrzymuje mojego przyjaciela, Jake'a. Możliwe też, że ma Karla. Jeśli ich znajdziemy, odnajdziemy też jego, a wtedy... Głos ci się łamie, bo zdajesz sobie sprawę, że Iwan wcale cię nie słucha. Jest zbyt zajęty wyciąganiem z kieszeni pliku banknotów, aby pokryć rachunek. Hej, słuchasz nas? Słuchaj, jeśli połączymy swoje siły i odszukamy Karla i Jacoba, znajdziemy też sekretnego kochanka twojej dziewczyny, a wtedy będziesz mógł z nim zrobić z nim co zechcesz. Po prostu nam pomóż. No, rozsądne podejście. Iwan wpatruje się tępo w Vicky, po czym potrząsa głową. Nie, nie ufam wam. Zrobicie Hanie krzywdę przy pierwszej nadarzającej się okazji. Sam go wytropię. Tak jakby dotychczas nie udało nam się zrobić niczego poza uciekaniem przed Haną. Więc jak mamy ją skrzywdzić? Iwan patrzy na ciebie. Powodzenia. Spadaj na bambus. Kieruje się do wyjścia, ale nagle zatrzymuje się i odwraca przez ramię. Do zobaczenia w Karnstein. Spierdzielaj ode mnie. Po czym wychodzi. Mam ochotę tego typa naprawdę gdzieś na drzewie powiesić. Mówię to na podstawie ponad stuletniego doświadczenia. Kiedy u tego gościa przeleje się czara goryczy, będzie bardzo, bardzo źle. Odjechał już? Um, tak? Dlaczego pytasz? Marnujemy tu czas.